Siemanko, z tej strony Dawid Walaszczyk. To już jest trzeci odcinek. Nagrywam go nadal w ten sam dzień. Ostatni odcinek był trochę krótki, osiem minut. Dlatego przez przypadek wyłączyłem. Ten odcinek będzie teraz trwał piętnaście, czternaście i pół. Dobra. W tym odcinku spróbujemy zacząć budować domek. Na live'ie zaczniemy. Może go dokończymy, jeżeli będzie dzisiaj live. Może się...
No to teraz możesz zacząć zbierać surowce.
Dobra, czego budujemy?
Myślałam, że kobla.
Ała, ale mnie oczy szczypią. Dobra. Kobla. Gdzie ja będę kupował kobla?
Mam.
A Natalia
Ci pomogę.
mi pomoże, tak. Tu. Nie no, jesteście wielcy, jak tak szybko nabijacie te łapki. Nie mogę się doczekać dwudziestu subskrypcji. Jesteś, jest, nie jesteś nowy? Zostaw łapkę w górę, w górę i subskrypcję. Dlatego, że ten kanał się dopiero rozwija.
Będziesz miał pięć staków, to mi daj.
Tak. Jeżeli macie jakieś porady, to piszcie. Nagrałem live'a, mam nadzieję, że ktoś będzie mnie oglądał.
Chcesz miecza?
Nie.
Co ty teraz kopiesz?
Kobla. Już mam staka. A ty?
pięćdziesiąt dwa.
Ha, i co?
Znajdź na razie miejsce na ten dom.
Creeper w domu! Dwa, pół serduszka.
<laughs> Pół serduszka, gdybyście by to widzieli. No już masz. No i już mamy powód, żeby zbudować dom.
No właśnie. Dobra, załatam to dirtem.
No tak.
O, świnia się patrzy. No i drzwi nam rozpieprzy.
O, już jestem przy redstone'ie. Już mam dwa staki.
Ja prawie załatałam dom.
Miałbym się, gdybym diamenty znalazł. Myślisz, że znajdę? Że znajdę?
Nie. Coś to ja w ciebie nie wierzę.
Jak coś, to ja cię nie znam.
No właśnie.
Zaraz się do ciebie tepam. Cztery minuty. Jeżeli ta seria ci się podoba, to zostaw łapkę szybko w górę. Da, czekajcie. Ja sobie teraz będę kopał, a dam wam czas na, łap na żebyście mi dali łapkę w górę i suba. Szybko. Macie jeszcze dziesięć sekund. Dobra, jeżeli w tym momencie zostawiłaś łap zostawiłaś łapkę, zostawiłeś, zostawiłaś łapkę w górę, to ci bardzo dziękuję. A my kończymy kopać.
Kończymy.
Zaczynamy. Ale nie, ja będę miał pięć staków, ty będziesz miała pięć staków, to jakoś wyjdzie.
Dziesięć tak.
I już zaraz będę zaczynał trzeciego. Bo kończę drugiego. Mi się ta seria właśnie bardzo podoba. Jedna z moich najlepszych. Jeżeli nie lubisz Minecrafta, to musisz poczekać. Dzisiaj chciałbym nagrać z Fify odcinek. Tylko że wtedy bym nie nagrał live'a.
No i teraz cisza. <laughs> Nie, no nie będę cicho. Co tam robisz? Skończył ci się kilof.
Tak. Zrobię sobie kilka żelaz.
Niech są... Ej!
No co?
No co, no co?
Żelaza nie masz?
Ja, ja mam!
No właśnie.
No dobra, ty sobie będziesz kopała za swoje żelazo, ja będę sobie robił co, co chcę za swoje żelazo i zobaczymy. Ja sobie zrobię swój dom.
A dobra.
I zobaczymy. Co sądzicie o takiej serii Natalia W S Dawid? Natalii wytłumaczę po odcinku. Albo czekajcie, cięcie jej wytłumaczę. Dobra, już wytłumaczyłem. Lawa jest nade mną, więc mogę się spalić. Patrzcie. Tada!
Dla tych, którzy nie widzieli nigdy lawy w Minecrafcie.
O Boże! Ja się zaraz spalę. A to będzie moje oświetlenie. A może ktoś nie gra w Minecrafta? O tym nie pomyślałaś. Żeby ktoś nie grał w Minecrafta. Dobra, nie wiem. Koniec tej kopa.
Ale też lawa.
No i się spaliłaś. Ile miałaś taków kobla?
Eee, chyba pięć.
Jak ja jeszcze nie mam pięciu, niemożliwe. Ja mam cztery staki dopiero. Ja sobie sam zbuduję dom. No dobra, żartuję. Ja nie umiem budować. Dam się tego kobla.
Dawid to by zbudował takiego wielkiego kloca i to by dla niego był dom.
Cicho bądź. Ale by był. No Jezu, nie zaczniemy wcale domu budować.
Gdzie ty jesteś?
Tepam się do ciebie i buduj, buduj ten dom.
No to tepaj się i daj mi kobla.
Czekaj, tylko sobie zrobię kilof.
Ja idę do naszej lepianki.
No to...
O, nie, tam jest ten mały ten, e, mały ząbek. Kurde. Nie widzi mnie chyba. Dlaczego wyszłaś?
Yy, poczekajcie. Yy, to pół szybko. Nic nie widzieliście. Pewnie połowa osób sobie ten zatrzyma i zobaczy, jakie mam rzeczy. Albo wiecie co? Patrzcie. Patrzcie, co ja dla was robię. Odtąd to jest wszystko na YouTube'a. Od Maps for Minecraft P. A wy mi nawet łapki w górę nie dajecie.
Ile już nagrywamy?
Nawet mi łapki... dziewięć minut. Nawet mi łapki w górę nie dacie.
Pięć minut zostało.
Mm, kończymy. No więc ja bym na waszym miejscu <clears throat> dał mi łapkę w górę, bo ja już nie więcej nie pobiorę, jak tacy będziecie.
Bo tak to Dawid was znajdzie.
No, wiem, gdzie mieszkam. <laughs> Wiem, gdzie mieszkam. No właśnie.
piętnasta za godzinę idziemy.
No i za godzinę może być live. Chcecie? Chcecie tego? Wiem. Mm.
Czekaj, ile mam procent? O kurde, sześćdziesiąt procent mam.
No nie, nie nagramy live'a, bo mi się... O Jezus Maria! Czemu się... Nie fair! No chyba nie.
Mi się ścięło i nie mogłam podskoczyć, dlatego się w lawie spaliłam.
Poczekajcie chwila, biorę te rzeczy i stop, cięcie.